Jak wiecie, 13 czerwca miał swoją premierę film live action Jak wytresować smoka. Cóż za jakość dźwięku. Tak jakby ten film jest remake'iem filmu, nie dziwię was, Jak wytresować smoka od DreamWorks z roku 2010. Ale on ma trochę różnic między wersją z 2010. Zapraszam na odcinek. Okej, pierwsze, co tutaj rzuca w oczy, to nie tylko styl animacji, ale także ton. Oczywiście tutaj ton jest dużo bardziej familijny. Nawet kina pokazują, że z 2025 jest 13+, ale oczywiście wersja 2025 jest dość wierna. A tam postawili na bardziej familijny wygląd TP, a tu bardziej na animację, która jest bardziej familijna, to też tu wychodzi na plus. No i tak jakby kolejnym co rzuca w oczy, to jeśli chodzi o wersję live action, trochę niekonsekwencja, bo Szczerbatek mam tutaj, że jest bardziej kreskówkowy z wyglądu, z charakteru to właśnie dziwię, że jest. A z kolei inne smoki są bardziej realistyczne, to mi z kolei do gustu nie przypadło, ale może wam przypadło. I właśnie na przykład w wersji animowanej, dokładnie z 2010 i 2017 i 2019. Nie dziwi was, że one są całkowicie kreskówkowe, tak samo jak zresztą nie tylko smoki. Ale teraz pora na kolejny punkt. To została jedna konkretna scena wycięta, która jest dość ważna dla fabuły. Tutaj wam ją opowiem, z kolei, że po prostu Skawka i Szczerbatek są w pewnym miejscu dokładnie po tym, jak są to nauczone, dokładnie to jeszcze nie pamiętam z kolei, ale no, przychodzą te małe smoki, które mają głos jak Chihuahua. I nagle oczywiście Szczerbatek, kusząc się o jedzenie, to grzeje ogniem do środka tego smoka i okazuje się, że smoki nie są ognioodporne w sobie. A tutaj z kolei w wersji live action nie ma tej sceny, jest dość fabularnie ważna. Kolejny punkt. Ja niestety tej sceny nie mogę wam pokazać, więc w takim razie jest tak, w wersji z 2025 została nam pokazana pewna wyprawa Stoika i ogólnie wikingów, jak oni płyną w zasadzie na całkowitą śmierć, tam większość została pokazana, która faktycznie myślę, że młodych odbiorców mogłaby przerazić i to by mógł zbanować, dlatego jej nie pokazuję, nawet nie wiem, czy jest na YouTubie. I poza tym generalnie w wersji z 2010 oczywiście jej nie było.
Okej, z kolei w wersji z 2010 aż tak bardzo relacja, chociaż z 2025 też bardzo nie była rozwinięta, tylko bardziej jako bardzo poboczny wątek komediowy. Wątek tego, że po prostu ojciec nie docenia Sądzy Smarka, to oczywiście w serialu było bardziej w serialu akurat pokazywane, choć też bardziej w wątku komediowym. I tak po prostu Sądzy Smark próbował się ojcu spodobać bardziej, no, jako ten niby, wiecie, mężczyzna itp. To zostało nam bardziej pokazane, co też tutaj wychodzi na plus. No i tutaj zobaczcie. Otóż generalnie tutaj ci bohaterowie całkiem na siebie wyglądają, gdzie przy okazji Śledzika gra aktor z Deadpoola 2, który grał tego, wiecie, przyszłego przywódcę. A zobaczcie, jak to wygląda. Więc to jest sobie jakoś itp., ale oni generalnie są starsi, nawet było nam powiedziane, że oni zdają już piąty rok klasy. Generalnie to rodzeństwo, to więc przy okazji są ludzie, Astrid ma bardziej ciemne włosy niż jasne i nie muszę dawać też. Okej, ale poza tym też w tym punkcie naprawdę ten punkt podobno z tą słyszałem tak, ale tylko słyszałem, bo ja sam też niestety nie widziałem, jak Śledzik wpada na Lenę, przerywając ważną rzecz kapsel, tego niestety nie widziałem, więc nie mogę potwierdzić. Jeśli jest coś jeszcze, co zauważyliście, to możecie pisać w komentarzu. Ja już was żegnam.